Anna Korneć-Bartkiewicz kandydatką na prezydenta Jeleniej Góry.
Wszyscy mówią o zmianie, ale tak naprawdę od trzydziestu lat nic się nie zmienia.
Michał Kur zwycięzcą Przesieckiego Biegu Icemana.
Dlaczego warto? To dla samej atmosfery, myślę, że warto.
Za nami kolejny muzyczny czwartek w Galerii Karkonoskiej.
Co koncert, to poziom wyższy.
Dzień dobry Państwu, jest poniedziałek, dziewiętnastego lutego. Kamila Krawiecka-Bryle, rozpoczynamy serwis informacyjny. Prawo i Sprawiedliwość w nadchodzących wyborach samorządowych postawiło na nową i młodą postać w lokalnej polityce, Annę Korneć-Bartkiewicz. O jej zamierzenia i plany pytał Paweł Guszała.
Nie ma co ukrywać, to dosyć zaskakująca decyzja Prawa i Sprawiedliwości. Większość osób obstawiała innego kandydata w walce o fotel prezydenta Jeleniej Góry. Na przekór tym oczekiwaniom PiS w naszym mieście postawił na nową i młodą osobę w lokalnej polityce, radną Rady Miejskiej Annę Korneć-Bartkiewicz.
Wszyscy mówią o zmianie, ale tak naprawdę od trzydziestu lat nic się nie zmienia. To są dokładnie ci sami ludzie, po prostu zmieniają się stanowiskami. Więc dziś potrzebny jest ktoś zupełnie nowy, ktoś, kto ma inną perspektywę, ktoś, kto łączy e, przeszłość i teraźniejszość. Ja jestem mamą, więc wiem, jakie problemy mają jeleniogórskie rodziny. Ja jestem mieszkanką Jeleniej Góry, ja jeżdżę po tych drogach, chodzę po tych chodnikach, chodzę do piekarni po chleb, ja płacę tu podatki, ja płacę tu za śmieci, ale ja też jestem córką, mam rodziców, którzy są już na emeryturze i wiem, co doskwiera starszym y, osobom. Dlatego jestem kimś, kto łączy wszystkie perspektywy.
Kandydatka nie chciała odkrywać wszystkich kart, ale pokrótce opowiedziała o swoim pomyśle na Jelenią Górę.
Pierwsza rzecz to bezpieczeństwo, w bardzo szerokim kontekście rozumiane bezpieczeństwo. Druga rzecz to jest czystość, czystość naszego miasta, ale nie tylko w kontekście parków, ulic, ale również w kontekście smogu i zanieczyszczeń, które no niestety w Sobieszowie czy Cieplicach ten smog jest bardzo odczuwalny. I ostatnia rzecz, o której chciałam mówić, to są inwestycje. Ale nie jakiekolwiek inwestycje, tak jak ma miejsce to teraz, tylko inwestycje przemyślane, inwestycje racjonalne, inwestycje, które realnie poprawiają jakość życia jak największej grupy mieszkańców w naszym mieście i inwestycje, które są przypilnowane.
Jelenia Góra nigdy bastionem PiSu nie była, dlatego w tym kontekście zadaliśmy pytanie kandydatce.
Nie boi się pani, że szyld Prawa i Sprawiedliwości będzie za bardzo pani ciążył w trakcie tej kampanii wyborczej?
Wiecie Państwo, wybory samorządowe są bardzo specyficzne, dlatego że e, Bardzo często pokutuje takie przekonanie, że wybory samorządowe są oddaniem głosu na partię. Nie są, proszę Państwa, oddaniem głosu na partię, dlatego że my głosujemy na ludzi, na ludzi, na konkretne osoby, które coś sobą reprezentują.
Oczywiście ostateczna decyzja należy do państwa. Wybory samorządowe już siódmego kwietnia.
Michał Kur triumfował na mecie jedenastego Przesieckiego Biegu Icemana, ale naprawdę wszyscy byli niesamowici.
Życzę wszystkim powodzenia, świetnej zabawy. No i moi drodzy, za chwilę odliczamy.
Blisko stu sześćdziesięciu prawdziwych twardzieli wystartowało w jedenastym Przesieckim Biegu Icemana, który wiedzie przez niesamowitą trasę. Jako pierwszy na metę wbiegł Michał Kur.
To już taka chyba tradycja, ponieważ jest to jakby propagowanie naszego pięknego regionu i fajna forma spędzenia e, po prostu soboty aktywnie.
Warunki w tym roku były lepsze, bardziej korzystne e, do rozwijania większych prędkości, dlatego czasy lepsze są w tym roku, niewątpliwie. No i super, bo udało się przynajmniej ten sam wynik, co w zeszłym roku zrobić.
Bieg ma swoich stałych wielbicieli, którzy każdego roku tutaj przyjeżdżają.
Po raz, nie wiem, chyba szósty, siódmy jakoś tak. To już taka tradycja. Dlaczego warto? No dla samej atmosfery myślę, że warto.
Pamiętam, Pani Ewo, obroniony tytuł.
To już jest jedenasta edycja biegu Icemana. Mieliśmy rekordową ilość uczestników. Byli uczestnicy z całej Polski, a nawet ze świata.
Był ogień, był czad, tego się nie zapomina, super przeżycie, mega, jestem z siebie zadowolona na sto procent.
Plan był taki, żeby zejść poniżej godziny, pięćdziesiąt dwie minuty, cel zrobiony.
E, powiem szczerze tak, to był mój pierwszy bieg taki górski, e, na pewno go nie za, zapomnę. Podbiegi były wykończające, już chciałem przejść do marszu, ale nie poddałem się i biegłem cały czas. Mega, mega zawody, na pewno zapamiętam.
Szukamy emocji legendarnych, tak? I dlatego taki bieg wyskoczył nam w internecie i zdecydowaliśmy, że atakujemy tutaj razem.
Zmęczenie będzie na pewno, bo pod górkę nie będzie na pewno łatwo, ale te endorfiny nam wynagrodzą wszystko, tak? I dlatego tu przychodzimy i zawsze biegamy.
siedemset pięćdziesiąt kilometrów tutaj do nas przebyła. Zapraszamy na to najwyższe podium. Mamy oczywiście innych również z Danii. Szybsza w okolicy. Zapraszamy na jedyneczkę, na najwyższe tutaj podium. Oczywiście. Najszybszy, najszybszy w okolicy.
Pan Jan Szturo, najszybszy z najszybszych, czyli Agnieszka i Jan. Zobaczcie. Cały wyścig najfajniejszy, najbardziej odjazdowy. Ubiór.
Jestem tu już trzeci raz, tak jak kolega powiedział, trasa jest za każdym razem inna. Poprzednim razem była bardzo lodowa, dziś mamy piękną wiosnę.
Biegali starsi, ale także ci najmłodsi.
Gram w piłkę, dlatego chciałem pobiec, żeby sprawdzić, jak mi tam idzie.
Bardzo lubię biegać i lubię takie bardzo sporty i też chodzę na piłkę.
Ja idę już do
Uwielbiam sport, bieganie, no i po prostu lubię trenować.
Fantastycznie, super atmosfera. Mały na rączkach krzyczał szybciej, szybciej.
Powiedz mi więcej o historii tego biegu, bo to jest ważne.
Bieg został zainicjowany przez Stowarzyszenie Rada Odnowy Przesieki podczas takich corocznych kąpieli morsów. I wówczas stowarzyszenie wymyśliło, że zrobi krótki, mały tam bieg, taki for fun, ale że z roku na rok zawodników chętnych do biegu było coraz więcej, musiała, musiała, ta impreza musiała się wydzielić na osobną, no i przenieść spod wodospadu ze względu bezpieczeństwa tutaj na wyżej do Przesieki.
Są to ludzie, którzy chcą zawsze dbać o zdrowy styl życia, e, którzy lubią biegać, lubią e, przebywać w zimnie e, i na co dzień dbają bardzo mocno o swoje zdrowie. A pamiętajmy również, że taki bieg to również niezła e, zabawa.
Przyjechałam z Głogowa, należę do grupy Cross Straceńców Team. Zdecydowałam się, tutaj kolega stoi z boku, nie chce podejść, namówi mnie, chodź zobaczymy, jak będzie fajnie zimą.
No jest na pewno adrenalina, a zwłaszcza jak człowiek startuje pierwszy raz.
Lubię morsować, lubię zimno, dlatego tutaj.
Od paru lat też morsuję. Przyjeżdżamy tutaj często do Przesieki na wodospad. Zawsze tutaj rozpoczynamy i kończymy sezon morsowania.
Dziękuję, że przyjechaliście do Przesieki, że byliście z nami, że świetnie się z nami bawiliście.
Podziękowania szczególne dla strażaków, którzy nam pomagają zabezpieczać imprezę, dla naszych wspaniałych, niezastąpionych wolontariuszy.
Do zobaczenia za.
Uczniowie i absolwenci z Państwowej Szkoły Muzycznej po raz kolejny pokazali swój wielki talent. Relację z Muzycznego Czwartku przygotował Adrian Andruszkiewicz.
Koncert nosił tytuł Zimowe Impresje. Mimo aury, która zimowa nie jest, jednak kalendarzową zimę mamy. Wystąpiło około dziesięciu do dwunastu uczniów z naszej szkoły w różnej rozpiętości wiekowej, od tych początkowych lat nauki po studentkę Akademii Muzycznej w Katowicach.
Grali na różnych instrumentach, były to skrzypce, flet, wiolonczele, fortepian.
Dzieci i młodzież z Państwowej Szkoły Muzycznej w Jeleniej Górze pokazały kolejny raz, jakie talenty posiadają, a przede wszystkim była wspaniała, fantastyczna zabawa, w której udział brali oprócz występujących również nasi widzowie, albowiem publiczność, widownia w Galerii Karkonoskiej to są osoby, które są z nami już od ponad dwóch lat.
No, bardzo ładnie młodzież grała i dzieci. Bardzo ładnie. Bardzo mi się podobało.
Co koncert, to poziom wyższy.
Tak?
Tak jest. Coraz bardziej widzę, że zaczyna się to potęgować. Dzieci pracują, nauczyciele pracują i wyniki są.
Bardzo się podobało. Jesteśmy bardzo zadowolone, naprawdę. Chociaż jesteśmy pierwszy raz oczywiście, ale jesteśmy zaskoczone mile, naprawdę i serdecznie.
Cieszymy się, że kolejny czwartek będzie zorganizowany w miesiącu marcu i zapraszamy serdecznie nie tylko miłośników muzyki, ale wszystkich, którzy chcą mieć kontakt z kulturą, sztuką, aby zgłaszali się do Galerii Karkonoskiej, do Karkonoskiej Agencji Rozwoju i będziemy starali się organizować w naszych wnętrzach pokazy, wernisaże, wystawy, koncerty, wszystko to, czego publiczność będzie oczekiwała.
Ludzie mówią, że nie znamy łez. Lalki z drewna przecież nic nie wzruszy.
A jutro spodziewane są znaczne utrudnienia w ruchu pojazdów, a wszystko to w związku z ogólnopolskim protestem rolników. Wystąpią utrudnienia w ruchu w godzinach od dziewiątej do piętnastej na Krajowej Trójce w Jeleniej Górze, od ronda przy ulicy Zgorzeleckiej i Wrocławskiej w kierunku Maciejowej. Mogą one potrwać nawet do sześciu godzin. Przedstawiciele bezpartyjnych samorządowców w miniony weekend zdementowali pogłoski o koalicji z Konfederacją. Jest to reakcja na ostatnią konferencję prasową wspomnianej partii, w trakcie której ogłoszono koalicję z bezpartyjnymi. Na scenie wśród liderów partii stanęły osoby, które kandydowały w wyborach parlamentarnych z list bezpartyjnych samorządowców. Jednak, jak twierdzą władze tego ugrupowania, nie miały one prawa działać w ich imieniu i zawiązywać z kimkolwiek współpracy. Sprawa miała już trafić do sądu. Bezpartyjni samorządowcy w nadchodzących wyborach samorządowych wystartują samodzielnie. To wszystko, co przygotowaliśmy dla Państwa w dzisiejszym wydaniu. Ja dziękuję za uwagę, życzę pięknego popołudnia. Do zobaczenia.